українське слово. Що слово розвивається завдяки дотації міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проекту Союз України підляша. Сьогодні в програмі побуваємо в Чаремсі, де пройшла чергова адиція концерту «Джерела українських традицій та трансформацій». Цей один з важливіших заходів, організованих Союзом українців Підляша, відбувся у минулу суботу 28 вересня у Гмінному осередку культури. Zaprezentowały się na nią z Pidlasza, w repertuarii jakich jest ukraiński folklor u jego tradycyjnej albo w ówczesnej formie. Zirkoju koncertu był Wurt Worpena z Olsztyna. Kostyjnym elementem koncertu jest także prezentacja Pidlaskiego obiadu. W roku Ansami Joloćka z Czorępy zaprezentował obiad wypikania korowalek. pro progery rozkaże ich organizator Sławomir Mersowczuk Будемо теж говорити з Іриною Вішенко, керівником ансамблю Гілочка, та з Володимиром Купрем, лідером гурту «Горпина». Подаємося до черемхи. Програма цьогорічного концерту трохи складалась в таких важких умовах, бо виявилось, що багато колективів не може заспівати така прозаїчна річ, а то в когось. żaloba, ktoś chory i ktoś nie zmich, je konkurencyjni imprezy się chodni także w ostatnich czasach jakoś tak po naszych miejscowościach ludzie chcą zobaczyć hurtować i organizować bardzo imprez no ale wdałość się zaprosyty i same wdałość takie kolektywy no, na jaki nam zależeć jak C jereła i C jakby Dodatek do nazwy, to tradycji, transformacji, bo jak zawsze, nie się pokazać coś tradycyjnego. No i takich z tych najstarszych nosi w naszej muzycznej kultury, jak na przykład dzisiaj kolektyw z Dobrywody. Wody. No i tych, jaki przejmują, piszę ich, jak Giłoczka, która dzisiaj już bez pomocy starszych sama przedstawia obiad korowaja, jako czyli właśnie sama wit babuś tam z Czeremchysla, tak współpracują, z takimi kolektywami, na przykład jak Dobry Woda no i udało się także zaprosić taki kolektyw z sąsiednich gmin jak e, nezabudki, jak werwoczki, jaki już śpiewają tak bliższe stradno, no, ale to, co także chcemy pokazać, że ta kultura także ma troszkę tak inny bardziej i no i bardziej taki do zabawy, bo też no byłoby chodni było tak godzinę tylko prowesty przy tradycyjnej muzyce, no i nie zabuduj czy pro naszych tut nosi w tradycyjnej muzyki, no a zirkoju udało się tak Troszkę jakby to była dumka pani dyrektor domu kultury w kuzup Kuzłow Samosiukszow z prosety Horpenu, jaka tu kolej z Wystupala. No i Horpena no ja to okażę taki klasyk ukraińskiego kroku w Polsce, bo one jakby tu proterale szlach dla innych kolektywów. To taka cudowna muzyka do tańcu. Troszkę szkoda, że nie na dworze i tak nie w taką planerii, nie może litom, no ale tu też impreza Osinia i budżet, imprezy takie, że tańczymy w klubie. Wydaje Jak to się Zobaczcie. Bardzo proszę. Kazały się chodni korowaja, wypiekanie korowaja. To obratki które y, przekazały nam babci z y, sela Teraz jest dziewczata, dziewczyna, no w ogóle jeszcze tego obradu narobiły. One też nie znają, co to takie, tak Trzeba każdemu to co robić, co wykonuje, żeby one nie no, stały zestresowani i tylko śpiewały piosenki, Bo to był obraz jaki korowaja piekła się doma. Tak, że w domu przebywały korowajmyczki i każda robiła, co chciała. Tak, że od nami syłatis to druga właśnie, no tutaj od babci one mały nawczyty się, bo jeszcze babci żywód, tej maleńkiej dity ja prosiła ranniejsze, żeby one nauczyły się roboty chołupki i rożeczki. Jeszcze jak je babci, to ja prosiła, żeby one im rozkazały i też, żeby pospiewały z nimi tej piśni. Także no one zawsze nie znają, co to jest, Ale nauczyły się piosenek, jaki tam wykonującia. Ja domyślam że jak będę jeszcze pokazywać, to będę kraszcze. A to jest taka tradycja, jaką babci nam przekazały i chciałoby się, żeby one znały te młode pokolenia, że to to był za obrad. Wypiekanie korowaja i, i czemu to korowaja pkłosia przed wesillą? Czemu zbierały się korowajniczki Korowaj to weselne tisto, jako je para młoda, musyła jakby potem tym wszystkich czyli musiała obdarować każdego, kto był na jej weselni. I się peret, zbierały się korowajnyczki, śpiewały, też tańcowały, mogły razem też pobesidowaty, no ale to korowań ma w udaty siat. Fajna publika, bardzo chętnie reagowała, nawet tak że no, my bardzo zadowoleni i tak jak zawsze, jak wracamy na Pidlaszcze, tutaj są ludzie, którzy chcą nas słuchać i to uh, jest przyjemne i superowo. 25 lat przeszło, od kiedy my zaczęliśmy Chyba na początku najbliższe koncerty grali tutaj na Pidlaszczy. To cudowne, to fajne i tu publiczność zna nasz repertuar, dlatego nie bez powodu dzisiaj Такі пісні давніші, старі і новіші, щоб всі могли поспівати. Граємо по цій Польщі за кордоном. То хто нас запросить, там їдемо з під їдемо за тиждень до Гданська, пізніше Фромборг. Мав бути в Вроцлав, але з огляду на це, що зараз така ситуація, на це відкликаний. Ну, Побачимо далі, що про життя. Морічко, молоко, тримай ноги широко! České časy nastali, dokola kobyla i kúry pozdykali, ale korova, pláčata čornobrova, bola šestorová. Kolo obory rosla kravíčka, na mokným sočku pasla zdolíčka, ale korova, pláčata čornobrova, pasla Maríčka. І гнив штурочок, бо став занадто другий була теличка, смішна і невеличка, стала молодичка, Тату Oś tak, pochodzę wy w Czeremsi, a u najbliższych dni czerwowi koncerty Pidlarskich Ansambliw. U subotu 5 żołdnia wytwórca wytkrycia Siejskiej Switoleci w Mikuliczach, wystupia tam Dobry na Byłostoku i Werwoczki z o 12. .00. Takoż u subotu 5 żołdnia w Dubiażyni, projdzie światło peczeno i kartopie w programie koncert ansamblu dumka. Rodyna, Luna Werwoczki Ranok ta Dobryna Poczatok o 15:00. jedna informacja. u niedzielę 6 października w Miejskiej Publicznej Bibliotece w Bilsku odbędzie się uroczyste wręczenie swojej naukowo-literaturnej nagrody za 2024 rok. Poczatok o 16:00. Tymczasem Ukraińskie Słowo nabliżuje się do końca. Program realizowany jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Dziękuję za wspólno prowadzony czas. Pozostawajcie na wszystko. dobre. Słuchali Wy w передaczu ukraińsko o que é